Dzisiaj będzie przepis na pyszne i zdrowe tortille, więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od przygotowania sosu miodowo-musztardowy na bazie słonecznika, który będzie niezbędny do tych pyszności. I do sosu będziemy potrzebować namoczony słonecznik na noc, około jedną szklankę, pieprz, miód, musztardę, najlepiej swoją, sól, cytrynę, zioła oraz wodę. Wszystkie składniki wrzucamy do naczynia, w którym będziemy je miksować. Miksujemy je na gładką masę, pyszną oczywiście. Wody nalewamy tyle, żeby przykryła słonecznik i wtedy konsystencja powinna być idealna. Gotowy sos przelewamy sobie do miseczki, przyozdabiamy pieprzem świeżo mielonym oraz świeżą pietruszką i przechodzimy do przygotowania tortilli. Do przygotowania tych pysznych tortilli gryczano-szpinakowych będziemy potrzebować namoczoną na noc kaszę gryczaną około trzysta gram, trzy garści szpinaku, wodę, taka ilość, aby przykryła po prostu całą kaszę, pieprz oraz sól. Całość miksujemy na gładko. Jeżeli będzie za mało lub za dużo wody, to oczywiście dolewamy. Konsystencja ma być taka jak masa do naleśników. Ja tortille piekę na suchej patelni do naleśników, która idealnie się sprawdza, więc nakładam sobie masę, e, taką troszkę grubszą warstwę e, na patelnię, a następnie piekę około piętnaście minut. E, jak boki odejdą, to wtedy dopiero przewracamy, żeby naleśnik się nie rozwalił, więc jeżeli odejdą nam boki, to wtedy przewracamy na drugą stronę i pieczemy z drugiej strony. W międzyczasie, kiedy nasze tortille się pieką, możemy sobie przygotować pozostałe składniki, więc będą nam potrzebne dwa bataty, które obieramy i kroimy na frytki, a następnie wstawiamy do piekarnika na około dwadzieścia minut. Bez oleju i bez żadnych dodatków, po prostu bataty pokrojone na frytki. Bataty układamy na blaszce wyłożonej papierem, a następnie wstawiamy do piekarnika na około piętnaście dwadzieścia minut. W międzyczasie przygotowujemy świeże składniki, które będziemy dodawać do tortilli, a więc będzie to kapusta pekińska, jest ona fenomenalnym dodatkiem i myślę, że niezbędnym. Można ją również przygotować z dressingiem, jeśli chcemy, żeby nie była taka sucha. Do tego będzie oczywiście pomidor pokrojony w paseczki, podłużna papryka oraz ogórek.
Gdy wszystkie dodatki oraz naleśniki są już gotowe, układamy sobie tortillę w dowolnym miejscu, smarujemy ją pysznym sosem, dodajemy kapustkę pekińską, a następnie wszystkie pozostałe dodatki. Gotową tortillę zawijamy, a następnie ozdabiamy ją sosem, świeżo mielonym pieprzem czarnym oraz odrobiną świeżej pietruszki. I tak podane tortille możemy śmiało konsumować, są mega smaczne, zdrowe, bez żadnych e, sztucznych i niepotrzebnych dodatków, więc możecie się nimi naprawdę świetnie delektować. E, z tych proporcji wychodzi około porcja na sześć osób po dwie tortille. E, jeżeli chcecie zmniejszyć ilość, to oczywiście wystarczy po prostu podzielić składniki na połowę. Smacznego!